Dobra, jak gramy? 2-1-2 czy 2-2-1?
Synek jest najlepszy, kurwa, amulet.
No na razie 2-1-2.
No.
Dobra, dziadek, chodź na.
Tak.
Tu.
Tak.
Z kim ja idę?
Ford Focus.
Synkiem.
No z synkiem, no.
O nie, za daleko idę.
Flesze poszły na mid.
To jestem na midzie już.
Mhm, uważaj.
Na becie.
Na zdrowie, kurwa.
Dziękuję, kurwa. Kom.
Idą midem, no, idą midem, mid, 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 mid. Idę do was.
Uważaj, cofnij się, cofnij się.
Idę tu na górę.
Ale nie wszyscy, bo teraz już wszyscy patrzą mida.
Spokojnie.
Spokojnie, spokojnie, synek jest jeszcze na...
I nie jest patrzony. To ja pierdolę!
Ja pierdolę, co za pan.
Mogłeś zostać na tym A. Zajebał mi. Panie od tyłu. Spokojnie, spokojnie.
Spokojnie, spokojnie.
Synek jest na nas, spokojnie.
Ej, bo ja mam pięć pocisków! <laughs> Wuja, możesz kurwa zostać na tym A!
Kurwa, piłem. Piłem piwo, nie.
Tak, no i to fucking.
No.